Woman that's born of the Spirit of God and received the Holy Ghost will always be thankful.
Każdy mężczyzna czy kobieta, który jest zrodzony z Ducha Bożego i przyjął Ducha Świętego, będzie zawsze wdzięczny.
No matter whatever happens, you'll be grateful.
Nieważne, co się dzieje, ty będziesz zawsze wdzięczny.
Like the little blind boy up in the mountain, little Benny,
Podobnie jak ten mały, ślepy chłopiec tam w górach, mały Benny. On się tam urodził, a gdy miał 8 miesięcy, katarakta zaczęła zasłaniać jego oczy.
was born about 8 months old, cataracts began to growing over his eye. His parents was poor.
Jego rodzice byli ubodzy, mieszkali na zboczu zwykłego, gliniastego wzgórza.
They lived on the old clay hillside, and they knew that those operation could save little Benny's eyes so he could see.
Wiedzieli, że operacje mogłyby pomóc Beniemu. On był wtedy już chłopcem w wieku około 12 lat.
He was a boy now of about 12 years old.
Jego rodzice zarabiali zaledwie tyle, by kupować tylko chleb i mięso przez cały rok.
His parents could just get enough to get their bread and meat for the year.
Nie mogli sobie pozwolić na tę operację.
They couldn't afford the operation. All the neighbors together seen little Benny trying to play with the little kid.
Wszyscy sąsiedzi widzieli małego Beniego, próbującego bawić się z innymi małymi dziećmi, choć był ślepy.
He's out there blind. He couldn't see what he was doing.
On nie widział tego, co robi.
They felt sorry.
Było im bardzo smutno.
Each one that year put in a little extra part of crop.
Każdy z nich odłożył w którymś roku trochę ze swoich plonów.
They labored a little harder in the sunshine.
Oni pracowali bardzo usilnie w tym słonecznym żarze, a kiedy te plony zostały sprzedane na jesień, oni wzięli te pieniądze, wsadzili małego Beniego do pociągu i wysłali go do lekarza.
When the crops was sold in the fall, they took the money and put little Benny on the train and sent him to the doctor. They performed the operation
Lekarze przeprowadzili udaną operację.
successfully, and when he returned back, all the neighbors gathered around when little Benny got off the train.
A kiedy on wrócił z powrotem, wszyscy sąsiedzi zebrali się razem, by przywitać małego Beniego.
His little bright eyes is shining.
Kiedy wysiadał z pociągu, jego małe bystre oczy błyszczały.
He began to scream and cry as he looked up on their faces.
On zaczął krzyczeć i płakać, kiedy mógł oglądać ich twarze.
One of the conductors said, "Son, what did it cost you for that operation?"
Jeden z konduktorów zapytał: synu, ile cię kosztowała ta operacja?
He said, "Mister, I don't know what it cost these people, but I'm so glad that I can see their faces who paid the price."
On powiedział: proszę pana, ja nie wiem, ile to kosztowało tych ludzi. Lecz ja się tak cieszę, że mogę widzieć twarze tych ludzi, którzy zapłacili tę cenę. Tak właśnie i my odczuwamy.
That's the way we feel. I don't know what it cost.
Ja nie wiem, ile to kosztowało Boga. Jednak wiem, że On dał mi to najlepsze, co On miał, swego Syna.
God, I know He gave me the best He had, His Son, but I'm so thankful to have His spiritual sight that I can look into His face and know that He died for me.
Jestem tak wdzięczny za to, że mam ten duchowy wzrok, że mogę spojrzeć w Jego twarz i wiem, że On umarł za mnie. Ja nie wiem, ile go to kosztowało.
I don't know what it cost Him.
Nie potrafię tego obliczyć.
We have no way to estimate it. The price is too great.
Ta cena jest zbyt wysoka.
I could not tell you how it is, but I'm thankful.
Nie mogę wam powiedzieć, ile ona wynosi. Lecz jestem tak wdzięczny.
I'm grateful that wherein I was once blind, I can now see.
Jestem wdzięczny za to, że chociaż kiedyś byłem ślepy, to teraz widzę.